Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj reading vlog. Reading vlog w ramach akcji Wy wybieracie, ja czytam. W tym miesiącu, czyli w styczniu, zostały mi wybrane, no, jak zawsze dwie książki. Pierwsza z nich, która właściwie jest książką, którą przełożyłam sobie sama z grudnia na styczeń, powiedziałam, że w grudniu już jej nie dam rady przeczytać, to Villette. Villette Charlotte Bronte, o której mówiłam Wam właśnie w grudniu, że ją przeczytam. Nie udało mi się. Część komentarzy też mnie bardzo do niej zniechęciła, więc to też Wasza wina. Ale tak, no, czytam Villette, jestem na stronie 193 i zaraz Wam jeszcze coś o niej powiem, natomiast druga książka, która została wybrana, to Grobowa cisza, żałobny zgiełk, czyli książka, która wygrała z Saturninem Jakuba Małeckiego. Saturnina też będę prawdopodobnie czytała, niekoniecznie na vlogu, ale to znaczy na pewno będę czytała, bo dostałam tę książkę od wydawnictwa. A wybór Grobowej ciszy był dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem, bo jakoś książki Yoko Ogawy nie pojawiały się często w tych zestawieniach. Kilkakrotnie tam widziałam Ukochane równanie profesora, ale jakoś tak nie spodziewałam się, że dacie mi akurat taką książkę, bo jednak duża część z Was trzyma się klasyki albo literatury dziecięcej właśnie w tych wyborach. Natomiast no, będę czytała, książka jest krótka, kilka dni temu skończyłam czytać inną książkę z tego wydawnictwa, kilka dni temu, wczoraj. I to było Ministerstwo Moralnej Paniki, o którym też będę Wam niedługo mówiła na kanale. Ta książka ma 170 stron, więc fajnie, szybko, prawdopodobnie znając mnie, to na raz to przeczytam. A jeśli chodzi o Villette, to jest to jedyna książka Charlotte Bronte, której jeszcze nie przeczytałam. Mówiąc książka, mam na myśli powieść, taką długą powieść, bo jest jeszcze zbiór opowiadań z jej opowieściami i jedna niedokończona. Tak czy inaczej, Villette jest ostatnią powieścią Charlotte Bronte, którą ona pisała, to jest w posłowie to, co teraz powiem, którą ona pisała już w momencie, kiedy była jedynym dzieckiem, kiedy umarły obie jej siostry i umarł jej brat. Więc Villette jest najbardziej autobiograficzna, jest też najbardziej smutną i taką ponurą powieścią. I to już tak naprawdę widać od samego początku. Co ciekawe to to, że Virginia Woolf mówiła o tej powieści jako o najlepszej powieści Charlotte Bronte. Nie wiem, na ile teraz mój wniosek będzie daleko idący. Natomiast tak jak wiemy wszyscy, <laughs> Virginia Woolf bardzo lubiła formę strumienia świadomości, którą na przykład można znaleźć w Pani Dalloway. A jeżeli chodzi o Villette, ona również jest napisana w takiej formie, w takiej konwencji, natomiast jest to napisane w 100 razy bardziej przyjemny sposób niż Pani Dalloway, która jest napisana ciągiem i tak naprawdę mam wrażenie, że Panią Dalloway najlepiej jest czytać na raz, tak bardzo być skupioną, ale to wtedy chyba trzeba by było cały dzień na to poświęcić, bo Pani Dalloway jest bardzo wymagającą lekturą, a w Villette w dużej mierze czyta się po prostu tak jak inne powieści tej autorki, więc nie sugerowałabym się bardzo tym, co teraz tutaj powiedziałam, to jest coś, co jest w posłowiu i o czym Wam tutaj chciałam wspomnieć. Ciekawostka. Zgadnijcie, kto był przekonany, że Villette to jest imię bohaterki?
<laughs> Villette nie jest imieniem bohaterki, Villette to miasto. A ja byłam przekonana od czasu, to znaczy jak zaczęłam czytać, to już nie. Nawet próbowałam się zastanowić, dlaczego ja myślałam, że to jest imię. Po pierwsze trochę brzmi jak imię, to tak sama się tym tłumaczę. Inna sprawa, no wszystkie książki Charlotte Bronte mają w tytule imię. I tak jak Jane Eyre mówi o głównej bohaterce, tak Shirley nie do końca o tej głównej bohaterce mówi. Lokatorka Wildfell Hall też odnosi się do głównej bohaterki Agnes Grey. Te dwie ostatnie książki, które powiedziałam, to oczywiście Anna Bronte, ale ich tytuły również nawiązują do głównych bohaterów i jedynie Emily Bronte napisała książkę Wichrowe Wzgórza, które odnoszą się do miejsca akcji. Ale gadam już bez sensu, więc póki co się zamykam. Nie powiem Wam jeszcze dokładnie, o czym jest Villette, dlatego że chcę w mojej głowie sobie to całkowicie ułożyć i pewnie gdy będę w połowie, to będę w stanie Wam mniej więcej zasugerować, o czym jest ta książka. Teraz tak zaczęłam czytać ten opis z tyłu, żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie ma nic tak, jak było w Shirley. Ale jest tutaj napisane właśnie, że pod nazwą Villette kryje się Bruksela. Przeczytałam w całości ten opis i on jest bezpieczny, więc możecie go czytać nie tak, jak to jest w przypadku Shirley, ale tak jak mówię, przyjdę do Was później i powiem Wam dokładnie, o czym jest. A co do Grobowej ciszy żałobnego zgiełku wiem tylko i wyłącznie to, że jest to zbiór opowiadań i niektóre opowiadania są horrorami, czy też powieściami grozy. Jest 22:22 i ja w tym momencie skończyłam Grobową ciszę żałobny zgiełk. Tak naprawdę jak nagrywałam rano ten klip, to nie zakładałam, że dzisiaj się zabiorę za tę książkę i że dzisiaj ją skończę, ale coś mnie tak popchnęło, abym to zrobiła. I słuchajcie, tak jak napisałam na Goodreads, ja mam dwie literki. Dwie litery mi wystarczą, żeby opisać to, co uważam o tej książce i to jest wow. I uważam, że nie mam co tutaj <laughs> więcej mówić, to mówi tak naprawdę samo za siebie. Zrozumiałam wreszcie, dlaczego kiedy już ktoś się decyduje na recenzowanie tej książki, to mówi o jej fabule tak mało. To jest zbiór 11 opowiadań, które tworzą całość. To nie są odrębne opowiadania, które powstałyby z myślą, że jedno mamy czytać na jeden wieczór, czy też na jeden miesiąc i tak dalej, i tak dalej. Ten zbiór opowiadań w moim odczuciu powstał, abyśmy wszyscy czytali go na raz, bo chyba wtedy najlepiej docenia się kunszt i formułę tej książki. Tak jak mówię, 11 opowiadań, które łączą się ze sobą i postaciami, i wydarzeniami, a także elementami, takimi jak tygrys, kiwi, co tam jeszcze było, lodówka. Rzeczy, które są w użytku dziennym, nie są dla nas czymś dziwnym. Tutaj stanowią klamrę tworzącą powieść. Grobowa cisza, żałobny zgiełk jest to powieść szkatułkowa, czyli coś, o czym uczymy się <laughs> wielokrotnie w szkole. Wszystko się ze sobą łączy. Natomiast jest jedna rzecz, która mi się nie podobała i to jest niesatysfakcjonujące zakończenie. Nie wdaję się w szczegóły, bo łatwo będzie się domyślić, co mam na myśli, kiedy się rozwinę, ale nie było ono dla mnie satysfakcjonujące i to jest jeden, jedyny zarzut, który mam, jeżeli chodzi o tę książkę. Tak poza tym 5 gwiazdek dałam. I czuję się bardzo źle z tym, że tak zwlekałam z tą książką. To jest w ogóle dosyć stara książka. Może nie stara, to chyba złe określenie. Natomiast ta książka ma ponad 20 lat. Żyłam w przeświadczeniu, że to jest nowość, ale to ze względu na to, że nasze tłumaczenie jest nowe, bo chyba, nie wiem, z grudnia 2020. Tak czy inaczej jest to książka, która tak... Tego potrzebowałam, naprawdę. Postaram się Wam też tak niespoilerowo powiedzieć, o czym jest ta książka, ale to jest dosyć trudne, więc to będzie trochę po łebkach. Jest to historia ludzi, którzy są połączeni śmierciami, żałobą, ogólnymi przeżyciami. Pierwsze opowiadanie, które w ogóle tutaj było, ja tak naprawdę mało wiedząc o tej książce, bo jedyne co tam gdzieś widziałam, to to, że ludzie pisali, że jest straszna, obrzydliwa i przerażająca. Powtórzyłam się, ale zamysł pozostał. <laughs> I mimo że ja to wiedziałam, to się w ogóle nie spodziewałam tego, co się dzieje w pierwszym opowiadaniu. Cały zbiór jest w ogóle świetny. Nie wybieram tutaj ulubionego opowiadania, dlatego że tak jak ja to lubię robić przy opowiadaniach, tak tutaj nie mam ulubionego. Uważam, że jest to trochę taka książka, której nie postrzegam tak jak inne zbiory opowiadań, ale to jest coś, to co jest zawarte w tej książce jest czymś, czego ja szukam w literaturze. Takim pięknem, ale w bardzo prostej, krótkiej, a jednocześnie dającej do myślenia formie. Jestem pod ogromnym wrażeniem, tak jak widzicie. Jeżeli ktoś z Was szuka takiej krótkiej formy, czegoś, co zadowoli go w 100%, ale jest osobą dojrzałą, to ja bardzo Wam polecam Grobową ciszę, żałobny zgiełk. To jest moja pierwsza książka Yoko Ogawy, którą ja przeczytałam. Mam też Ukochane równanie profesora na półce, ale jeszcze go nie czytałam i w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale angielski tytuł to Revenge, czyli no rewanż po prostu. I uważam, że akurat wybór Grobowa cisza, żałobny zgiełk jest o wiele lepszy, dlatego że on w dobry sposób pokazuje, jak poetycka jest ta książka i jak wysoką i ważną literaturą ona jest. Wow, po prostu wow.
Minęła już tak duża część vloga, a ja zapomniałam Wam powiedzieć, o co chodzi z całą tą zmianą. Jak wiecie, ja dużo o prywatnych sprawach nie mówię tutaj na kanale, bo wychodzę z założenia, że duża część z Was przychodzi tutaj po recenzję, po to, żeby dowiedzieć się, czy coś warto czytać, czy coś może Wam się może spodobać. I nie mam zamiaru tutaj wchodzić w jakieś szczegóły, natomiast wiem, że to jest bardzo duża różnica. Przeprowadziłam się, dlatego też niestety kotki już się nie będą pojawiały na vlogach, na pewno na jakiś czas. Nie wiem, jak będzie dalej. Fakt faktem mam naprawdę mnóstwo nagrań z kotami, <laughs> więc mogłabym udawać, że tutaj są, ale nie, niestety ich nie ma. Za jakiś czas pojawi się tutaj w tym miejscu fotel różowy, więc na pewno to zauważycie na filmie. Mam nadzieję, że już pierwszy film, który nagram, nagram na fotelu, bo nagrałam sobie kilka filmów na zapas, mając nadzieję, że właśnie będę miała na czym siedzieć, bo tutaj tak naprawdę nie mam na czym siedzieć. No, więc tylko tyle mówię, nie wdaję się w szczegóły. To tak jak mówię, są moje prywatne sprawy, a Wy tutaj nie po to przychodzicie. Przychodzicie po to, żeby słuchać, jak ja sobie narzekam na książki albo jak je zachwalam. Więc to taka szybka informacja. Prosiłabym też Was, żebyście nie dopytywali. To będzie dla mnie na pewno łatwiejsze. Także witam Was na tle biblioteczki. Tak jak widzicie, mam 3 teraz regały. Tamte książki dalej są. Ja się ich nie pozbyłam. Zabrałam tylko te, o których najczęściej mówię na kanale, bo wiem, że lubicie widzieć książkę fizycznie, gdy się o niej mówi, a te, o których no, nie mówię aż tak często, no to zostały. I też zostawiłam jeden zestaw Ani, ten z Bellony, zostawiłam sobie z wydawnictwa literackiego. W ogóle Anię sobie zaczęłam jeszcze raz czytać. Ale jako że jest sesja, no to muszę się skupiać na innych rzeczach i niestety ta Ania poszła gdzieś w odstawkę. Ale z tego, co tam przeczytałam, to w ogóle zdałam sobie sprawę, że pierwsze słowa, jakie Ania wypowiada w Ani Zielonego Wzgórza, są skierowane do Mateusza. I nie wiem, jakoś tak pewnie jeżeli będę robiła sobie reread kolejnych tomów, no to zobaczę też, jakie są ostatnie słowa Ani w Rilli. Nie jestem jeszcze w stanie znaleźć najładniejszych kadrów w tym mieszkaniu. Będę miała za jakiś czas piękny fotel. Będzie różowy, więc będziecie widzieli różowy fotel na filmach. I wtedy na pewno będzie ładniej. Teraz musimy się zadowolić tym, co mamy. Jestem w trakcie czytania Villette. Tak naprawdę jestem w połowie, więc naprawdę dobrze mi idzie. I tak, jak na to, ile osób pisało mi, że muszę się uzbroić w cierpliwość i że to jest bardzo wymagająca książka i że najlepiej, żebym ją sobie zaczęła na początku stycznia, bo nie będę w stanie jej skończyć szybko, no to jestem zaskoczona, bo naprawdę łatwo mi się przez tę książkę idzie, bardzo przyjemnie mi się ją czyta. I teraz tak, we wcześniejszym klipie nie powiedziałam Wam, o czym jest ta książka, bo musiałam się trochę zastanowić, czy w ogóle będzie sens coś Wam dopowiadać. I tak naprawdę Villette jest historią Lucy, która pewnego razu przeprowadza się właśnie do tytułowego miasta, czyli Villette.
żeby być nauczycielką w szkole dla dziewcząt. I tak naprawdę tyle. Ona tam uczy języka angielskiego. I oczywiście oprócz tego, że mamy wątek Lucy jako nauczycielki, no to pojawia się też męska postać, natomiast ona się pojawia na tyle późno, że nie ma co Wam tutaj więcej zdradzać. I niestety zdaję sobie sprawę, że i ta książka, i tamta, o której mówiłam wcześniej, czyli Grobowa cisza, żałobny zgiełk, to są bardzo słabe książki do recenzowania w formie recenzji niespoilerowej. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że w samej książce bardzo zmienia się opinia bohaterki Lucy na różne tematy i tutaj ja sobie to zauważyłam w pewnym momencie, ale później kilka stron dalej pojawiła się informacja do czytelnika, że Lucy sobie zdaje sprawę z tego, jak wygląda ta zmiana jej emocji, natomiast ona ją opisuje tak, jak w danym momencie czuła i stąd są te zmiany. Przypuszczam, że one będą dalej w książce, to znaczy tak ta wypowiedź sugerowała. No i niestety jest to książka, która w 100% bazuje na tym, co czuje bohaterka. Więc tutaj niestety, trochę tak jak było przy Glinianym Moście, jeżeli się nie polubimy z bohaterką, jeżeli nas w ogóle to nie będzie interesowało, to prawdopodobnie przez tę książkę się nie przejdzie. I tak jak właśnie mówiłam, myślałam, że będzie mi się o wiele gorzej czytało tę historię, a jest naprawdę w porządku. Jestem ciekawa, jak to dalej się będzie toczyło. Dzisiaj, jeżeli będę miała szansę, no to jeszcze sobie trochę poczytam. Mamy 30 stycznia, a ja wczoraj skończyłam czytać Villette i jestem z siebie bardzo dumna, dlatego że przez dużą część książki byłam znudzona do tego stopnia, że już koło strony 450 zaczęłam się zmuszać, żeby tę książkę skończyć przed sesją. I prawda jest taka, że niestety kończyłam ją trochę na siłę. Ale czy żałuję skończenia? No nie za bardzo. Villette jest najbardziej groteskową powieścią ze wszystkich powieści Charlotte Bronte. I tak jak Wam mówiłam na początku, jest to historia dziewczyny, którą my na samym początku historii poznajemy jako tam chyba, nie wiem, 11-latkę, dzięki czemu jesteśmy też wprowadzeni mniej więcej w jej znajomości, które później w książce oddziałują właśnie na tę dziewczynę. Ale bardzo szybko przechodzimy do momentu, w którym Lucy przeprowadza się do Villette, do tego miasta, aby być nauczycielką. I tak naprawdę przeprowadza się, nie znając praktycznie w ogóle języka francuskiego, który jest tam językiem urzędowym. I tak trochę, wiecie, robi to pod wpływem chwili, można powiedzieć. I prawda jest taka, że więcej nie ma co Wam mówić, oprócz tego, że aparat mi się rozjeżdża.
I fabularnie nie ma co Wam więcej mówić, bo po prostu Wam zdradzę za dużą część książki. To jest książka, która w 100% jest takim studium kobiecości. Villette jest historią całego jakby obrazu psychologicznego Lucy. My ją poznajemy od podszewki, widzimy, jak ona reaguje w różnych sytuacjach. Co więcej, są tutaj też te, tak jak mówiłam na początku, jest to najbardziej groteskowa powieść, to znaczy w moim odczuciu, dlatego że tutaj mamy ten element, można powiedzieć, duchów. Tu też nie będę wchodziła w szczegóły, ale pojawia się on tutaj i to jest w ogóle, bardzo mi się to podobało, jak to było opisane. W tym widziałam to, co najbardziej podobało mi się w Jane Eyre. Taką ciemną tajemnicę i to bardzo mnie zaangażowało i te momenty w ogóle były chyba jednymi z moich ulubionych, oprócz zakończenia, do którego zaraz przejdę. Natomiast niestety jest to książka, która w pewnym momencie bardzo mnie zaczęła nużyć. Ja ją w ogóle bardzo długo czytałam, bo czytałam ją od 13 stycznia do wczoraj. I to nawet nie było tak, żebym robiła jakieś wielkie przerwy w trakcie. Fakt faktem miałam tam jedną chyba kilkudniową. Tak raczej starałam się do niej wracać, a czytałam ją strasznie długo. I to właśnie wynika z tego, że to jest książka, która nie jest obfita w akcję. Taką też nie miała być. Ale mówi tak dużo o emocjach, o tym, co ona myśli, o tym, jak ona odbiera pewne sytuacje, że w którymś momencie trochę się to zaczyna robić, trochę się tego po prostu zaczyna robić za dużo. Natomiast nie jest to nic złego. Przypuszczam, że jeżeli kolejny raz będę czytała Villette, a na pewno będę za kilkanaście lat, czy też nawet za kilka, no to wtedy trochę inaczej też odbiorę tę historię, bo w momencie, w którym będę robiła reread, będę wiedziała, jak książka się kończy, więc sam element akcji takiej fabularnej nie będzie mnie interesował i bardziej się wtedy skupię na tym, jaką postacią jest Lucy. To, czego tutaj jest dużo, co mnie zaskoczyło, to jest tutaj dosyć dużo religii i to nie chcę powiedzieć, że to jest, że przed czymś Was przestrzegam, ale w Shirley też to się znajdowało. Mam wrażenie, że w Jane Eyre tego było bardzo mało. Tutaj jest tego najwięcej z tych wszystkich książek. Ciekawe spojrzenie, nie odnoszę się w żaden inny sposób do tego, ale widziałam też komentarz pod ostatnim filmem, że kogoś to drażniło. I chyba sama też bym nie zwróciła na to tak dużej uwagi, gdyby nie to, że ktoś właśnie mi to wytknął. Nawet nie mi, tylko tej książce. I chciałabym przejść do najlepszej części tej książki, czyli do tego zakończenia. Po skończeniu tej mówię w ogóle o ostatnim rozdziale, mówię. Po skończeniu tej książki wstawiłam Insta Stories, że Charlotte Bronte wracaj do życia, bo ja chcę odpowiedzi. I duża część z Was odpisywała, że też miała takie uczucia. Ostatni rozdział jest w ogóle najlepszym, co tę książkę mogło spotkać. Jest po prostu doskonały, jest perfekcyjny. Ja, tak jak mówię, już trochę byłam znużona tą końcówką, a ten ostatni rozdział mnie po prostu wbił w fotel. Jest piękny i jest w 100% tym, co ja uwielbiam w Charlotte Bronte. Tym, że ona tak łatwo potrafi lawirować uczuciami, emocjami czytelnika, lawirując uczuciami, emocjami bohatera.
No perfekcyjne to było. I podsumowując wszystko, co powiedziałam, gdyby Villette była trochę chudsza, bo ta powieść ma 700 stron bez 16, to wtedy na pewno byłaby konkurentem do najlepszej powieści Charlotte Bronte w moim odczuciu, ale że niestety pojawiło się tak mocne zmęczenie tym, co się tutaj działo, to no niestety nie jest. Daję tej książce tak gwiazdkowo 3,5 gwiazdki. Za kilka lat może jeszcze będę prowadziła ten kanał, to wtedy na pewno wrócę do tej książki, bo chciałabym ją jeszcze raz przeczytać. Może gdy już się zapoznam z biografią Charlotte Bronte i z książką... Jeszcze jest jedna książka, którą polecałam i która jest was. Teraz sobie nie przypomnę tytułu, ale tam trochę jest tłumaczone Villette, trochę więcej jest po prostu o tej książce mówione, dlatego że bardzo dużo mówi się oczywiście o Jane Eyre, bo to jednak najciekawsza książka z tych wszystkich, ale Villette jest najbardziej autobiograficzna z nich. I na tym zakończę temat Villette. Chciałabym Wam jeszcze tak na zakończenie pokazać kilka książek, które do mnie przyszło. Zmieniłam kadr na trochę bardziej książkowy. Nagrywałam Wam ostatnio przebitkę, jak otwierałam paczki. Jedna z tych książek, które tam były, to listy do domu Sylwii Plath, czyli zbiór jej korespondencji chyba z mamą, ale przypuszczam, że też z innymi osobami, która ma nam dać lepszy wgląd na to, jaką osobą była Sylwia Plath i jak wiele z jej przeżyć znajduje się w Szklanym Kloszu. Ale to podzieliłam brzydko. Tak czy inaczej, ja zasadniczo mam trochę takie podejście do listów i dzienników, że staram się ich nie oceniać, dlatego że zdaję sobie sprawę, że wiecie, to jest korespondencja, którą oni prowadzili, korespondencja czy w ogóle zapiski, które oni prowadzili dla siebie albo dla swoich właśnie bliskich i one, te rzeczy nie były przeznaczone do odbioru szerszego grona, takiego jakim jesteśmy my. Więc staram się takich rzeczy nigdy nie oceniać pod względem podoba mi się, nie podoba mi się, bo nie chciałabym, żeby ktoś kiedyś moje zapiski czy też jakieś wiadomości <laughs> oceniał pod takim względem. Ale bardzo chętnie przeczytam sobie tę książkę. Ona w ogóle, to jest dosyć stara książka. Kolejna książka to coś, co polecała Zuza z kanału Zaksiążkowany, czyli Every Hearted Doorway. Znalazłam tę książkę trochę taniej na Allegro i postanowiłam ją kupić. I kilkakrotnie słyszałam, jak Zuza właśnie mówiła na kanale o tej książce, ale nie chcę Wam sama <laughs> mówić, o czym ona jest, bo prawdopodobnie to całkiem zepsuję. Więc będę to czytała w języku angielskim. Kolejna książka, którą kupiłam w lumpie za 5 zł. Nie wiem, dlaczego Lump miał sekcję z książkami po angielsku, ale miał. To Atramentowe Serce, czyli Inkheart w paperbacku. Zabrałam dlatego, że ja mam właśnie wydanie polskie, tak jak Wam pokazywałam w którymś bookhaulu, ale chciałabym sobie je porównać i może po prostu fragmenty będę sobie czytała właśnie po angielsku. I mam też dwie książki, które postanowiłam, że będą prezentem dla mojej mamy. Moja mama, jak wiecie, To ona, jakby ona chciała, żebym ja lubiła Anię z Zielonego Wzgórza, jak ja byłam mała, a że ja byłam dzieckiem buntownikiem, to wtedy powiedziałam, że nie będę lubiła Ani z Zielonego Wzgórza. Teraz, jak wiecie, to się trochę zmieniło i postanowiłam, że gdy będę widziała jakieś aukcje, no to będę mamie tak sukcesywnie zbierała. Mam Kilmeny ze Starego Sadu i mam Czary Marigold. I tak jak Kilmeny jeszcze jako tako wyglądają, tak Czary Marigold, gdy przyszły, były w opłakanym stanie, dlatego że to jest książka biblioteczna. Ona miała wszędzie naklejki, ja jej pozdejmowałam, zdjęłam też tą obwolutę, ale generalnie no, wygląda jak wygląda, ale mojej mamie to nie będzie na pewno przeszkadzało. I też zamówiłam kilka książek, które jeszcze nie doszły. I to jest Ania z Zielonego Wzgórza, cała seria, oprócz jednego tomu, jeszcze jednego mi brakuje, właściwie <laughs> mamie brakuje, ale nie w wydaniu z literackiego, ani nie w wydaniu z Bellony, tylko w trochę innym wydaniu, które nie mam zielonego pojęcia, jak się nazywa. I jak do mnie przyjdzie, no to najwyżej na następnym vlogu, na vlogu lutowym Wam je pokażę. Chyba tyle, nic więcej Wam już nie miałam do pokazania. Ten vlog na pewno był najmniej dynamiczny ze wszystkich, jakie ostatnio nagrywałam, ale mam nadzieję, że to w lutym już się trochę zmieni. To też wynika z tego, że wiecie, mam sesję i 9 dni przed egzaminem nam zakład zmienił formę egzaminu, więc no, musiałam trochę bardziej do tego przysiąść. No i też inne zakłady nam nie szczędziły kolokwiów, więc trochę na tym bardziej się skupiam. Też nie wiem, kiedy w ogóle ten vlog się pojawi. Mam nadzieję, że uda mi się go zmontować na niedzielę, ale wiecie jak jest. Wszystkie osoby, które mają sesję, jestem z Wami, damy sobie radę. Jeżeli nie, to zawsze jest poprawka. To nie jest nic złego mieć poprawki. Ja jestem w ogóle królową poprawek, <laughs> więc no. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, które Wam tutaj pokazywałam, to podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Ja sobie bardzo chętnie je poczytam. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!